Asystent osoby niepełnosprawnej to nowa usługa Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Asystent osobisty ma wspierać osoby niepełnosprawne w przekraczaniu barier, z którymi borykają się na co dzień.
Taki asystent to nie jest osoba, która za osobę niepełnosprawną wykonuje jakieś czynności, żeby tego tak nie mylić, żeby to oddzielić. To jest osoba, która towarzyszy w tych aktywnościach, czyli pójdzie z osobą niepełnosprawną do lekarza, pójdzie do apteki, będzie jej towarzyszyć na przykład w drodze do pracy, bo i takie osoby niepełnosprawne mamy, czy na przykład w drodze do szkoły, bo te osoby niepełnosprawne, dorosłe też jeszcze gdzieś się uczą.
Każde zgłoszenie od osoby niepełnosprawnej będzie rozpatrywane indywidualnie.
Ta osoba wniesie ze swoją sprawą, ze swoim życiem, do jakiej aktywności tego wsparcia asystenta potrzebuje. No i cóż, jesteśmy teraz w takim momencie, mamy kilka zgłoszeń, ale chcemy, żeby to po prostu tą ofertę rozszerzyć, żeby każdy wiedział o tej możliwości i żeby mógł z tego skorzystać. Będziemy przy okazji tego projektu sprawdzać, jakie potrzeby są tak naprawdę w tym mieście, czy ten asystent naprawdę jest taki potrzebny, bo jeżeli tak, no to właśnie taka oferta jest.
Asystent osobisty będzie przydzielany bezpłatnie, jeśli osoba niepełnosprawna nie przekroczy kryterium dochodowego. Jeśli tak, to odpłatność ma być niewielka.
W przypadku osób samotnych to jest złotówka, 2 złote, 3, w zależności od dochodu, za jedną godzinę. Symboliczne naprawdę odpłatności. W przypadku osób w rodzinie również są symboliczne, bo są 3-4 złote za godzinę. Więc zachęcam, pracownicy czekają na Państwa zgłoszenia. I jest tak, że wystarczy do nas napisać nawet na zwykłej kartce papieru z zeszytu imię i nazwisko, adres zamieszkania i prośba, proszę o asystenta, bo jestem osobą niepełnosprawną i nasi pracownicy już podejmą działania.
Pomoc asystenta ma być jednorazowo przydzielana na maksymalnie pół roku.
Bo tyle ważny jest wywiad środowiskowy, potem może być to przedłużane. Ale to rodzina zdecyduje, czy mi jest potrzebna jedna godzina dziennie w tygodniu, czy może jest mi codziennie potrzebny ten asystent i na jaki długi okres. Wspólnie z pracownikiem będzie to uzgadniane i ustalane. Będą też analizowane możliwości, no bo jeżeli to będzie odpłatne, no to rodzina też będzie musiała popatrzeć, na ile ją tam stać, tak? Ale generalnie chodzi o to, żeby się nie przerażać, po prostu składać te wnioski.
Osoby zainteresowane usługami asystenckimi proszone są o kontakt z pracownikami Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej osobiście lub pod numerem telefonu 94 35 52 505.